Cześć, z tej strony Krowa. Takie filmy naprawdę lubię nagrywać. Trafiły nam się dwa fajne naprawdę okazy. Obiektywy wręcz nietypowe, jeśli jesteś, można powiedzieć, takim wariatem jak Krowa, czyli lubisz generalnie eksperymentować sobie z różnymi obiektywami, nie wiem, zmieniać, nie wiem, kombinować mocowania albo szukać jakichś unikatowych obiektywów, to myślę, że znalazłem coś akurat dla Ciebie. I tutaj mamy taki obiektyw, który nie ma tego tylnego mocowania, może inaczej. To jest obiektyw od kamery, można powiedzieć, od kamery telewizyjnej. O, co ja tu dukam. Rodenstock TV Heligon i teraz uwaga, 50 mm 0,75. No jeszcze takiego jasnego obiektywu to ja, przepraszam, ale nie widziałem. I nie będę ukrywał, że on nie ma, można powiedzieć, my się zastanawiamy, na razie kombinujemy i być może, że coś wykombinujemy w tej materii, bo chcielibyśmy po prostu dorobić mocowanie do tego obiektywu i sprawdzić, jak faktycznie na nim się fotografuje, bo gdzieś w sieci, w internecie można znaleźć, że naprawdę bokeh z tego obiektywu jest po prostu porażający. Także będziemy po prostu coś próbowali w tej materii zdziałać. W chwili obecnej ten obiektyw będzie w sklepie dostępny. Jak jakiś śmiałek go, można było powiedzieć, od nas zabierze, no to po prostu trochę się zesmucimy, ale niezależnie od tego będziemy próbowali dorobić sobie tutaj jakieś mocowanie, aby podłączyć jakąś cyfrę albo lustrzankę cyfrową, albo bez lusterkowca, zobaczymy. W każdym razie będziemy coś tutaj, można powiedzieć, kombinować. To jest jedna rzecz. Obiektyw jest masywny, ciężki, nie wiem, tak na moje oko, jak biorę to w rękę, ciężko mi jest to ocenić, ale no może nawet z kilogram ważyć, tak mniej więcej. Dobra, na razie go sobie tutaj odłożymy. I mam jeszcze drugą taką sztukę, która gdzieś tam w sklepach jest możliwa do nabycia za niemałe pieniądze. Już pokazuję. Jest to obiektyw HandeVision. Jest to obiektyw HandeVision IBELUX 40 mm ze światłem 0,85. Teraz odkręcimy sobie tutaj tą pokrywkę. Ona się odkręca bardzo podobnie jak w TT Artisanie, z tego co widzę. Powiem tak, obiektyw jest naprawdę ciężki. Ciężko mi sobie wyobrazić, że tak mały obiektyw potrafi być aż tak ciężki. Nie wiem, tutaj jest nawet osłona taka wysuwana. Obiektyw ma takie właśnie zielone soczewki, czyli pewnie to jest multicoated. Tutaj ma wysuwaną taką osłonkę.
I teraz ciekawostka. Tutaj mamy możliwość ustawienia światła 0,85, 1, 1,4. Tak, ta przysłona się w środku tutaj rusza. O, może to będzie widać, zaraz spróbuję to tak, o. Przysłonka się bardzo ładnie rusza. Maksymalne zamknięcie powoduje, tak jak patrzę, no takiego koła całkowitego to nie ma, chociaż jestem chyba ślepy i nie widzę. Nie, no chyba jest zamknięte na koło. Przysłona się chyba zamyka na koło. Listków jest dużo, nie chce mi się teraz ich liczyć, ale jest ich dużo. Przysłony. I teraz tak, uwaga, to jest moc. W tym obiektywie mamy bagnet EOS-M, czyli możemy go sobie tutaj podłączyć do bezlusterkowca i będziemy mieli kropa. A jakbyśmy mieli jeszcze jakiś adapter, to możemy go podłączyć jeszcze do czegoś innego. No w każdym bądź razie robiliśmy jakieś bardzo skromne testy z tego obiektywu. Na razie zdjęcia, można powiedzieć, nie nadają się do takiego pokazania, ale obiektyw zanosi się na niezłą bombę. Także powiem szczerze, że takie dwa cudactwa fajne u nas się pojawiły i powiem szczerze, że będę się do nich tutaj przymierzał. Także one niebawem będą dostępne w sklepie, będzie można je nabyć. Ja spróbuję też więcej informacji poszukać na temat tego modelu. Zobaczę, co można generalnie z nim zrobić. Stan jego jest tak, jak widać, jest w stanie, no, jest używany, ale jest w stanie naprawdę bardzo dobrym. Tutaj nie ma żadnych luzów, tak jak próbuję zrobić, nie ma żadnych luzów. No, żadnym pierścieniu, nic nie trzeszczy w środku, wszystko pięknie chodzi. Pierścień chodzi super, on prawdopodobnie tak w środku się zmienia, dobra. No po prostu brać i fotografować, dosłownie. Także takie dwa cuda udało nam się tutaj, można było powiedzieć, przygarnąć. I tyle w skrócie na tą chwilę. Do zobaczenia za jakiś czas, bo takich, można powiedzieć, ciekawostek i rodzynków, które pojawiają się, no to praktycznie można by powiedzieć, mógłbym codziennie nagrywać jakiś film. Ale te dwa po prostu, te dwa wybitne wręcz obiektywy, <laughs> moim zdaniem, no są warte uwagi. Także tyle w skrócie w raporcie kruciowym i do zobaczenia następnym razem.